Czołem, witam Was bardzo serdecznie na swoim kanale dzisiaj. Z tej strony Droso, a to jest seria questy. Dzisiaj zrobimy sobie quest Orc Fortress Quest. Zrobimy go sami. Zobaczymy, jak pójdzie. Quest ten jest dostępny od 40 levela i nie musicie mieć paka. Więc to są ważne informacje. Za dawnych czasów to był jeden z questów, na który się czekało. Każdy chciał dobić 40 level i pójść zrobić Orc Fortress Quest. No teraz to jest jeden z wielu questów. Pewnie niektóre osoby w ogóle go nie robią, bo w dzisiejszych czasach już jest wiele innych questów, szybciej się leveluje i ludzie zwracają uwagę też bardziej na expienie, na power gaming, <coughs> sorry, niż na takie granie RPG. Ale zawsze warto ten quest zrobić. Nawet też przy okazji czasem, bo w tym miejscu, gdzie jest główna część tego questa, w tamtej sali, gdzie jest taki król, robi się też między innymi Society Quest, ten wieloetapowy quest, którego już warto zrobić. No więc lecimy. <coughs> Sorry. Lecimy. Po drodze spotkamy takie potworki jak właśnie Orc Berserker, który jest bardzo szybki i bardzo silno bije, ale jest słaby w obronie. Orc Leader, który jest z drugiej strony mniej groźny, jeżeli chodzi o atak, ale z drugiej strony jest dużo bardziej wytrzymały. No i najgroźniejszy z orków, którego możemy spotkać, to Orc Warlord, który znika nam czasami, który jest i szybki, i silno bije, jest najsilniejszy z nich. No i mamy tutaj też czarowników, orków, szamanów. Belondera widzimy jednego, o i tu jest właśnie Orc Warlord. Jeżeli macie niski level, to musicie jednak trochę uważać, bo orki berserkery silno biją. Jest ich tutaj sporo, więc możecie mieć ze 2-3 nawet na sobie. A jeszcze jak się właśnie taki ork dołączy Warlord albo Orc Leader, to może być nieciekawie. Ja nie mam jakiegoś wysokiego levelu, 45 albo 6, 46. No i sobie jakoś tam radzę, ale też muszę uważać na pasek życia, mimo że mam w miarę dobry sprzęt jak na ten level. W sumie chyba najlepszy. Ale jeżeli omijają tarczę, to mimo wszystko jakieś tam obrażenia mogą nam zadać. Dobra, no to lecimy sobie. To jest najkrótsza droga, ta, którą idziemy, żeby dojść do tego questa. O, widzicie, tu jest 4, 5 orków, więc choć idźcie tam powoli, żeby się nie wpakować w jakąś większą liczbę tych orków.
No i teraz właśnie dochodzimy tak naprawdę do najtrudniejszej części tego questa, bo tutaj musimy niżej zejść, jeszcze musimy zabić te dwa orki i tam już będą orki warlordy, będzie też smok na pewno, będzie ich sporo, więc tam trzeba będzie bardzo uważać. Ja chyba przebiegnę po prostu tamtędy, bo to będzie najbezpieczniejsze dla nas, dla mnie. Można próbować jakichś różnych technik z jakimiś fieldami i tak dalej, ale myślę, że przebiegnięcie też jest jak najbardziej ok, chyba że ktoś chce ich bardzo wybić, no to czemu nie? Zawsze to trochę expa wpadnie, może nie jakoś dużo, ale przy okazji. No jak widzicie, jest tutaj sporo tych orków warlordów, a najlepszym itemkiem, jaki leci z nich, to jest Crusader Helmet, Magma Boots i Dragon Hammer, a z orków liderów to jest Warrior Helmet, z tego co pamiętam. Dobra, no to jest teraz ta najważniejsza, najtrudniejsza część. Ja to chyba przebiegnę jednak, nie będę walczył. No, o widzicie, jest sporo tych orków i jest do tego jeszcze Dragon. Z 5, 6 i tu kolejna para. Albo dobra, może powybijam ich tak, żeby mieć później spokój, jak będę wracał tak czy siak. Z orków liderów jeszcze leci na przykład Sword Ring, więc ktoś, kto walczy mieczem, to jest fajna miejscówka, bo zawsze można zdobyć ten ring i zawsze można go od razu używać. Dobra, po kolei najpierw Dragon, a później reszta tych orków. No widzieliście, ich było tak dużo, że ja nie miałbym szans, jakbym chciał walczyć z tymi wszystkimi naraz. Musiałbym używać jakichś innych technik i strategii. Ja tak sobie przebiegłem i teraz luruję sobie pojedynczo. Dobra. Smok nam uciekł. No i kolejny ork leci już. Jest to dość przyjemny quest, można go zrobić w miarę szybko. Jak macie jeszcze jakąś grupę, to w ogóle już można na lajcie to zrobić, jak widzicie. Ze starych czasów, kiedy jeszcze nie było offline treningu i skille były dużo słabsze i bronie były dużo słabsze, tak jakoś sobie nie za bardzo wyobrażałem, żeby robić samemu ten quest, tak jak teraz na przykład.
Ale teraz jest sporo łatwiej, ale z drugiej strony jest też zabawa większa, bo samemu można robić pewne rzeczy, których wcześniej nie można było zrobić. No i w teamie też można dużo więcej zdziałać teraz. No i jest dzielenie expa, więc też expa można więcej zgarniać, jak się hunci w teamie. Dobra, jeszcze ten. I sobie ja tak biję, biję, nie wiem, czy mi czasem nie zabraknie zaraz manasów do głównej sali, ale może nie. No, padaj. Tam został jeszcze ten smok jeden. Trzeba go dobić. Później się i tak pewnie zrespi, ale może nie. No jeszcze jeden dziad, dobra. Ile tych manasów? No jeszcze trochę jest. No. Dobra. Dobra, tutaj mamy wyczyszczone, więc została nam główna sala. Tam jest też bardzo dużo orków, więc nie ma co się pchać bardzo do przodu. Jeżeli jesteście sami, no to najlepiej lurować i spokojnie je sobie wybijać. Na środku sali jest król, ale nie można powiedzieć do niego hi, nie próbujcie mówić do niego hi, chyba że robicie tam jeden z tych questów. Explorer Society Quest chyba, to wtedy trzeba się z nim przywitać, ale nie róbcie tego teraz, bo wtedy jeżeli powiecie do niego hi, to on przywoła też kolejne jakieś 3 czy 4 orki, warlordy chyba, już nie pamiętam co, i będzie mały problem, więc najlepiej go ignorować, wybić wszystkie moby tutaj i zabrać po prostu nagrody ze skrzynek na końcu tam. A nagrodami w tym questie są Fire Sword, jest Knight Armor i Knight Axe. Więc Fire Sword 4K, Fire Sword 4K, tak, Knight Armor 5K, a Knight Axe 1,5K? Chyba 1,5K. No, czyli tak ponad 10, więc na niskim poziomie to już jest taka niezła kasa, a quest nie jest jakiś długi, a jak zrobicie to jeszcze w jakimś teamie, to wszyscy będą mieć kasę i mniej stracicie zdecydowanie. Ja też będę tutaj do przodu na pewno. Mimo że robię to sam i stwierdziłem, że powybijam to wszystko, a nie musiałbym wybijać tego wcześniej. Dobra, jeszcze tu jest ork.
Ileż tam tego jeszcze jest? Dużo. No się zaczynam obawiać o te swoje manasy trochę. No ale może się uda. No, dobra. Coś nic nie leci nam z tych orków dzisiaj. Kolejny berserker i slim. Zostało coś jeszcze czy nie? Czy już wszystko? Halabarda, 400k. Jak tutaj hunciłem orki, to był mój główny itemek, który zawsze zbierałem, bo wypadała to dość często, a 400k to jednak jest sporo. No jeszcze dwa Warlordy i Slim, no cholera. No tak jak mówiłem, nie ma co się pchać do przodu, bo tych orków tutaj jednak jest sporo. Dobra, bijemy. Trzeba tego Slima wykończyć, żeby później nie było ich więcej niż 3 moby, bo nam będą, niż 2 moby, bo nam będą omijać tarcze. Dobra, to już chyba wszystkie orki powinny być zabite. Slimy są słabe, więc nie stanowią żadnego zagrożenia. Dobra, wszyscy. Dobra. I są skrzynki, więc bierzemy nagrodę. Fire Sword. Dobra, no czemu nie możemy wziąć tej skrzynki? Aha, dobra. A musimy coś wyrzucić. Mamy Fire Sworda, mamy Night Axe, ale trzeba coś jeszcze wyrzucić, bo za dużo to waży, ja nie mam kapa. Steel Shieldy są ciężkie i mało co to są warte. Dobra, to ja będę kończył ten filmik, mamy już cały lot. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, cześć.